Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób podejrzeć historię zmian w kampaniach na Facebooku. Cześć wszystkim. Dziś pokażę Wam opcję przeglądu historii zmian na koncie, przeglądu z zmian w kampaniach. Dla mnie ta opcja zdała się w pewnym momencie bardzo przydatna, bo zobaczyłem, wchodząc, logując się na, na konto, że ustawiony jest limit wydatków dziennych, czy może inaczej, wydatki dzienne na poziomie dwunastu tysięcy złotych w ciągu dnia. Myślałem, że ja popełniłem jakiś ogromny błąd, bo tak naprawdę to konto, na którym to się działało, było bardzo nisko obciążone. Okazało się, że mieliśmy włamanie na konto i dzięki tej historii mogłem zidentyfikować, który z innych adminów e, zmienił tą, tą wartość, no i wtedy też go poinformować, że po prostu ma jakiegoś bota, czy jakiegoś po prostu hakera, który właśnie na jego konto się włamał. No i teraz wam pokażę, jak można dostać się właśnie do takiego, do takiej historii. Więc pierwsza rzecz, którą my tutaj mamy w tym przypadku, to przy każdej kampanii, jak widzicie, tutaj jest coś takiego jak wyświetl historię, wyświetl historię w tych trzech kropeczkach i tam zaraz możemy się dostać. Można się tam dostać dokładnie też w ten sposób, że jeżeli tutaj sobie klikniemy na edytuj, to ta historia kampanii jest właśnie tutaj w tym miejscu, zobacz historię, więc możemy sobie w, te, w tym przypadku prześledzić, jak widzicie, ja wam to po prostu anonimizuję, jakie tutaj były dane wykonywane, kto je wykonywał, jaką kto zmianę yy, wykonał na tym koncie, którego dnia, yy, więc w ten sposób po prostu krok po kroku można czasami sobie prześledzić. Yy, Jeżeli danego dnia nastąpił jakiś spod, spadek albo znaczący wzrost, no to można to sobie zidentyfikować, że dajmy na to w którymś momencie nastąpiła znacząca zmiana i ona mogła wpłynąć na poprawę lub pogorszenie się tej, tej kampanii. Więc przegląd historyczny danych przydatny z jednej strony po prostu do analizy kampanii, jakichś takich znaczących dynamicznych zmian, a jeżeli po prostu też czasami zdarzają się pomyłki, zdarzają się włamania, no to też w ten sposób w historii możemy po prostu sobie to zidentyfikować, te wszystkie ruchy, szczególnie jeżeli kilka osób pracuje na danym koncie reklamowym, bo jeżeli pracuje tylko jedna, no to właściwie już identyfikacja, kto wykonał zmianę, jest nie jest aż tak kluczowa, no bo właściwie to będzie tylko ta jedna osoba, która ma dostęp do konta, ale jeżeli to są konta współdzielone, gdzie na nim pracuje klient, agencja, wewnętrzny dział marketingu, no to taka, taki przegląd historii może być czasami przydatny, żeby po prostu wyłapać te elementy newralgiczne. No i też w tym przypadku czasami poinformować po prostu osobę, że, że dokonała jakiegoś błędu, albo po prostu, że, że miało, miało miejsce włamanie na jej konto, tak jak w przypadku mojego klienta i jednego z jego pracowników. Dobra, krótki odcinek, więc taka opcja zobaczenia, gdzie jest ta historia, właśnie tutaj te trzy kropki, bądź też po wejściu w panel edytuj po lewej stronie. Trzymajcie się, dzięki, cześć.